Hej, z tej strony Bradley i dzisiaj pogadamy na temat sezonu pierwszego w Diablo. W sumie to będzie taka recenzja Diablo cztery w edycji sezon pierwszy. Więc na początek od razu moja ocena to dwa na dziesięć i tyle w materiale. Bo żeby oceniać grę, to jest potrzebny content, a w Diablo cztery tego dalej nie ma. W sumie powiedzmy, że niby jest, ale to jest takie naciągane gówno, że można powiedzieć, że free to play dają więcej na start. Yy, oczywiście, no co, no, oprócz tego, co jakie było moje zdanie do Diablo cztery na początku się zmieniło diametralnie, bo okazało się, że sezon pierwszy to jest gówno, ma mało kontentu. E, powiedzmy, że działa troszkę ten Battle Pass e, jak karnet w Destiny, czyli nie dostajemy całej tam, e, jakby nie zwraca nam się ta waluta, żeby kupić kolejny karnet, ale w Destiny mamy cotygodniowe postępy fabularne i coś farmimy. A tutaj dostajemy misję, którą zrobimy w pół godziny, w sumie wszystko, bo jeżeli najpierw wylewelujemy, odblokujemy, jeżeli najpierw odblokujemy sobie te, te zadania, nie? I jak ja zrobiłem je z początku, to później bodajże pół godziny do godziny i miałem zrobioną całą fabułę tego sezonu. Fabuła jest beznadziejna i nawet nie będę tutaj e, mówić, e, w sensie po prostu ją wam zaspoileruję, bo nie będę tutaj ucinać tego, co nie, co jest, bo ta fabuła jest tak nieistotna, tak pusta i taka nudna, że spoilerując wam to po prostu oszczędzę wam spędzony czas w tej grze. E, będziecie mogli go wykorzystać na coś lepszego, więc jest sobie taki Cormont, który jest jakimś kompletnym idiotą, nie wygląda jakąś fajną postać, jest taki, taka ciamajda w sumie wychodzi na to. I nagle pojawiają się te splugawione gówna, które po prostu są przerobione z jakimiś postaciami, tylko z jakimiś dziwnymi mackami. Kompletny nonsens. No i tak wygląda tak, że no, spotykamy się z nim, on ma jakieś takie śmieszne, wiecie, skrzyneczki z metalu i łapiemy ich serca tych stworów, żeby usunąć z nich spaczenie. No i się okazuje, że tam był Varshan bodajże, jego mistrz. No i go tam e, dosięgło jakieś spaczenie, czy tam coś tam i on chciał z niego to usunąć dzięki tej klatce, ale to się nie udało i stał się tym potworem i później dotykając inne te potwory, te potwory, znaczy ludzi, to zamienia się w te potwory, nie? I po prostu naszą postacią próbujemy zdobyć informację, jak rozdzielić to, to demoniczne gówno od ludzi, żeby ludzie byli dalej ludźmi, a te demoniczne gówno wywali z nich. No i, e, no i okazuje się, że w sumie to wszystko on to zapoczątkował właśnie, jak to już chwilę temu powiedziałem. No i w sumie to tyle z tej fabuły. Okazuje się, że nie da tego się naprawić i po prostu sens farmienia tego, że możemy to po fabule tego, fabule, można powiedzieć, że to po pobocznym questie, takim troszkę bardziej obszernym, ee, po prostu daje nam powód do tego, że to dalej są dostępne te podziemia. Eee, no, no i tyle w temacie. Fabuła się na tym kończy.
Generalnie mamy tutaj ich kilka, tu mamy bodajże dwa gdzieś, później tutaj mamy dwa. W Skogsglen w ogóle tego nie mamy, mają wyjebane na to. Później w Kehjistanie tak samo mają wyjebane, no i w Hawezarze tutaj też są dwa. No i one, miałem nadzieję, że będą jakoś ciekawsze, no ale w sumie to wygląda tak, masz sobie po prostu, nazwijmy to są zwykłe podziemia, tylko że wejście wygląda jak do piwnicy, w środku to są podziemia, tylko że jak zrobimy główne zadania do stylu podziemi, to mamy jakieś przejście do serca i w tym sercu mamy po prostu, możemy użyć jednej z trzech, czterech strzykawek, później tam jest chyba pięciu i później chyba sześciu, pięciu bodajże, ale głównie mamy po prostu trzy, które wyglądają e, o tak. Tu mamy e, inwokację plugawą, tam e, brutalną, zaciekłą i e, podstępną. I chodzi o to, że po prostu każda z nich jest innym typem e, zdolności, które możemy założyć do pierścionka, amuletu i tyle. No i mam jeszcze białe tam e, tę strzykawkę Warszana i tam jakąś ulepszoną i to wygląda tak, że po prostu są bardziej silniejsze i może polecić z tej e, białej strzykawki po prostu biały przedmiot. E, no i tyle to, z tego całego gówna. No i powiedzmy, że jest to fajne, bo początek sezonu powiedzmy, że był fajny, w sensie fajnie mi się to framework minął, a tu poleciał to, że zadaje obrażenia zwiększone od cienia, e, później tu, że tutaj mój rozkład tworzy zwłoki, e, sorry, czytam legendarki, <laughs> nieważne, że tutaj jak mam trzech wrogów, to odpala się z niedołężenie, e, tutaj, że on zada bla bla bla, że po prostu generalnie większe obrażenia. No i później tutaj, że przy obok zwłok od razu odpala e, eksplozję tych zwłok, więc powiedzmy, że nie klikam klawiszy. To jest troszkę głupie, bo jednak chyba w tych grach chodzi o to, żeby klikać te klawisze w jakiejś sensownej kolejności, a zostaje mi w sumie czwórka, no i czasami tam dwójkę, a tak to w sumie skill sam za mnie wszystko robi. No i na początku się fajnie bawiłem, bo zacząłem fajnie buildy wchodzić, tu te nowe przedmioty, w sensie zdolności. Bodajże to, to jest fajne było i coś jeszcze było fajnego, ale generalnie tyle w temacie. Legendarek to dupy nie urywa, powiedzmy, że kilka, ale wszystko pod jeden build głównie idzie. Dalej w Diablo nie ma uniwersalnych buildów, w sensie, że wchodzisz sobie w drzewko, nie? I mówisz, o wow, to było, to teraz zacznę, pójdę w krew i rozbuduję sobie krew, czy tam a pójdę w kości i nagle będzie coś fajnie, fajniejszego. No dalej tego nie ma, głównie najlepsze to są po prostu albo iść w cień, albo w kości. Oczywiście kości znerfili bardziej, ale dalej to dupy nie urywa. Eee, co jeszcze takiego ciekawego w tej grze? No nie ma nic więcej ciekawego w tej grze.
Cześć, Rubuś. Wracając, na czym stanąłem? No, że generalnie Diablo jest beznadziejne. No i co jeszcze dostaliśmy? A, no oczywiście był wielki nerf wszystkiego, magów super znerfili, później tam resztę po jakiejś części ponerfili, no i nagle ludzie wyzywają, ej, po co znerfiliście, to o co chodzi? Bez sensu, nie? Że nerfi, żeby co? Żeby gra dłużej trwała? No i w sumie to twórcy później zrobili streama i powiedzieli takie, no przepraszamy za takie coś i cofniemy to, w sensie naprawimy ten błąd, ale, ale nie naprawimy tego błędu od razu, tylko sobie musicie zaczekać, aż, aż nam się zachce. Czyli w sumie to... No, w sumie to zepsułem kamerkę. No, na czym stanę? No i w sumie to naprawimy to, co zjebaliśmy, ale nie naprawimy tego od razu, tylko naprawimy to w sumie za dwa tygodnie, bo tak, czy tam trzy, no więc bawcie się dobrze. Tyle w temacie. O, boss się zacznie. No więc generalnie Diablo dalej nic nie oferuje niezwykłego, gra jest dalej durna, ma mało kontentu, te kilka legendarek powiedzmy, że coś daje, ale na dłuższą metę dalej to to samo Diablo. Sezon to powiedzmy miłe rozszerzenie, ale według mnie to jeżeli byłoby w podstawie, to byłoby miło, bo bardzo powiedzmy rozszerza budowanie postaci, a nie wrzucanie czaszek w yy, biżuterię. Eee, no i co poza tym? Oprócz tego, że mi zaczęło Diablo ciąć na O B S-ie, ale to mniejsza, damy radę zabić Ashawę, czy tam, co tam będzie. Eee, no to co poza tym? No fabuła z sezonu no, takie dwa na dziesięć. Liczyłem, że to będzie, w sensie generalnie liczyłem, że ta fabuła może będzie w jakimś tam stopniu zbierać się do nawiązaniu do dodatku, czy coś w ten deseń, a nie, to wyszło na to, że w sumie to koleś był problemem tego wszystkiego i w sumie koleś naprawił ten problem z naszą pomocą i na tym się kończy i nie ma żadnego jakiegoś tam nawiązania do jakiejś większej fabuły, czy do jakiegoś ciągu dalszego. Generalnie grę się nie, w ogóle nie opłaca grać już aktualnie, poczekać może za, za rok, to może coś będzie sensownego do ogrania. Aktualnie jestem bardzo nastawiony na P O E, zacząłem w sumie grać P O E, już w sumie nabiłem chyba sobie z dziesięć godzin, gram sobie jakiś pseudo-mago nekromantą i pomijając to, że jakoś nie jestem wyspecjalizowany w języku angielskim ani w rozumowaniu tego, co tam za zdolności działałem i jak to działa, bo w sumie możemy po prostu na, bez żadnego oglądania filmików tak na ślepo uznałem, że pójdę sobie pograć w P O E, może jednak dziwnym cudem się wciągnę w tą grę. Nagle zacznę może ogarniać i tak jak na początku, bo od P O E się bardzo, bardzo dużo razy odbiłem.
I to na bardzo dużej przestrzeni lat, bo po prostu nie ogarniałem, co się dzieje i w sumie pomijając, że pierwsze dwie godziny może nie wiedziałem, co się dzieje, ale jak zacząłem już ogarniać quest, jakąś tam powiedzmy mini podstawę, taką super, super podstawę, można by powiedzieć, że jakiś pseudo tutorial, to nagle wyszło, że gra jest cholernie fajna i grywalna i ilość możliwości do modyfikowania. I w sumie to może jak, jakaś super prosta rzecz, ale jak zacząłem ogarniać, że te właśnie łączenia na zbroi działają tak, że jeżeli można to z czymś połączyć i nagle okazało się, że jedną zdolnością mogę trzy inne swoje zdolności aktywować przy okazji, to nagle gra się stała tak fajna, że wow, że na pewno wrócę do tej gry i będę jeszcze więcej w nią grać, nie mówiąc o tym, że na pewno będę, spróbuję zagrać w połę dwójkę, bo Diablo dwa to w sumie może za dwa lata da coś fajnego, znaczy na pewno za dwa lata dostaniemy kolorowe skiny, pewnie jakieś no nowe latające Jezusy i jakieś durne skrzydła pewnie kolorowe, bo gra na pewno w dziewięćdziesięciu dziewięciu procent skończy jak kod aktualny, który na początku miał jakieś fajne militarne przedmioty, a teraz mamy Homelandera z laserami w oczu, więc nie ma tak sobie pójść sobie chcieć postrzelać w grze, ale przy okazji zabija cię koleś, który lata i strzela laserami. Więc w sumie to tyle z mojej recenzji Diablo. Więcej mam do powiedzenia. By chciałem zrobić recenzję, ale to nie ma co recenzować, bo kontentu dalej nie ma. Najwyżej moja ocena względem ostatniego, powiedzmy, że pseudo-recenzji spadła w sumie do takie, może będzie to trochę kontro-, kontrowersyjna ocena, ale do takiego cztery na sto. Może za, za ten rok będzie dwadzieścia na sto, wtedy będę mógł już wtedy powiedzieć, że gra jest powiedzmy, że na super zniżce opłacalna do grania. No a tak to wszystko i, i tyle w temacie, cześć.